Witajcie wszyscy jeszcze raz. Jak się nie przywitałem z kimś, to witam się. Mówiłeś, Kuba, o takiej właśnie radości, która towarzyszy człowiekowi, kiedy dzieli się Ewangelią, zwiastuje. Pomimo tego, że człowiek ma, odczuwa ten stres, ten wewnętrzny stres, że ma obawy, to myślę, że jednak satysfakcja, kiedy już na przykład widzimy radość tego człowieka albo to, że żeśmy się z nim podzielili Ewangelią, ma duże znaczenie i właśnie dzięki Bogu za, za tą satysfakcję. Pamiętam, że jako dziecko byłem dosyć bojaźliwy i chyba ja i taki jeden mój kolega, pamiętam, że jak tata zaprowadził mnie do zerówki, to później tam już rodzice zaczęli, zaczęli wychodzić do, do domu, zaczęli wychodzić ze szkoły, to bardzo się, bardzo się stresowałem, bałem się, że tata mnie zostawi i pamiętam, że wtedy popadłem w taki płacz. I nauczycielka zaraz, niech pan wraca, niech pan wraca, nie? Bo po prostu nie mogła prowadzić zajęć, tak się rozpłakałem. Ja i taki jeden mój kolega. I to jest ciekawe, że właśnie Bóg jakby kształtuje nas przez te nasze słabości, że pomimo tego, że na przykład my mówimy, Boże, nie, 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 ja nie chcę tam iść, proszę Cię, ale Bóg po prostu daje tą odwagę i mówi, ja będę z Tobą, podobnie jak był z Mojżeszem, który właśnie mówił, Panie, poślij kogoś innego, ale Pan dał mu takie zapewnienie, że będzie z nim i chciałem właśnie podzielić się z czymś, co jak wierzę, Bóg położył mi na sercu. Właściwie to to będzie taki, może nie będzie całe kazanie, <laughs> ale po prostu no, to, co na daną chwilę przygotowałem. I ciekawe, że zacząłem już pisać, układać sobie jakby to, co chcę powiedzieć, przemówienie, a następnego dnia Bóg w ogóle położył mi na sercu coś zupełnie innego. I czasami człowiek tak myśli, że jakby jest pod Bożym prowadzeniem, a Bóg nagle cię zawraca z tej drogi, którą jesteś i mówi nie, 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 teraz wybierz ten, wybierz ten kierunek. I tak można powiedzieć było ze mną. I chciałem powiedzieć wam, bracia, o pewnej duchowej walce, jaką, jaką toczymy, właśnie z czym się zmagamy. I będzie kilka takich ostrzeżeń odnośnie cząstkowego poznania i próby, przez jaką przechodzi każdy z nas. A więc biblijny przekaz uzmysławia nam, że toczymy duchową walkę. Walkę, w której stawką jest ludzkie życie i chwała Bożego imienia. I nasz przeciwnik jest przebiegły, nie sypia i skrupulatnie wykorzystuje czas, jaki mu pozostał w celu po prostu zgubienia ludzkości. I żeruje na naszych słabościach, a jedną z nich jest cząstkowe poznanie. My nie mamy pełnego poznania. Pełne poznanie ma tylko Bóg i właśnie szatan to wykorzystuje. Wykorzystuje to w przypadku Kościoła Bożego, ludzi, którzy znają Boże Słowo, a, a takie fałszywe właśnie poznanie albo jego całkowity brak tego poznania wykorzystuje przeciwko ludziom niewierzącym albo nominalnym chrześcijanom. I I właśnie przez to wzbudza nasze wątpliwości względem Boga. Wróg stara się pokonać nas na poziomie naszego umysłu, ponieważ wie, że jeżeli uda mu się do niego przeniknąć, to może łatwiej nami manipulować, bo, gdyż Bóg umożliwił człowiekowi samodzielne myślenie i podejmowanie osobistych decyzji. Także szatan temu skupia na tym swoją uwagę i stara się pokonać nas. Właśnie przez, przez, przez nasze myśli stara się wzbudzić kłamstwa i obawy względem Boga. I pierwszy raz widzimy właśnie taką strategię podjął w ogrodzie Eden. W ogrodzie Eden, kiedy jakby Bóg na chwilę znika z oczu Adama i Ewy, pierwszych ludzi, pojawia się szatan i, i zaczyna wtłaczać do umysłu kobiety swoją truciznę, zaczyna karmić ją kłamstwem. I podobnie próbuje postępować również z nami. Bóg jakby przychodzi, upaja nas swoją obecnością, tak, czujemy ten płomień Ducha Świętego i tak dalej, ale później wracamy do codziennych spraw, konfrontujemy się z rzeczywistością, pojawiają się różnego rodzaju troski, zmartwienia, problemy i wtedy jakby ten ogień Ducha Świętego zaczyna w naszych sercach stopniowo słabnąć. Czasami mamy wrażenie, że ledwo się tli i wtedy pytamy: Panie, czy jesteś ze mną? I szatan wykorzystuje właśnie ten, ten moment, tą naszą niepewność. Przychodzi i, i zaczyna nas niepokoić. Wie, że jeśli uda mu się wzbudzić nasze podejrzenia co do Bożych intencji, to zaczniemy tracić zaufanie do Pana. Czasami się modlimy, błagamy Pana o pomoc w jakichś kwestiach, w naszych sferach życiowych, z którymi sobie może nie radzimy, z którymi zmagamy się od dawna. I modlimy się i czekamy, modlimy się i czekamy. I jakby nie widzimy tych rezultatów, bynajmniej takich, jakbyśmy chcieli. Oczekiwaliśmy czegoś może bardziej spektakularnego, ale, ale nic się nie dzieje jakby. I wtedy za, zaczynają się wątpliwości. Przychodzi wróg i zaczyna nam szeptać do uszu kłamstwa o Bogu. I co, gdzie się podział twój Bóg? Czy naprawdę sądzisz, że jest z tobą? Może nie jest tak wszechmocny, za jakiego się podaje. Czekamy, aż opa- wróg czeka, aż opadniemy z sił. Chce, abyśmy tracili zaufanie, a kiedy to nastąpi, chce, abyśmy zaczęli kwestionować także Boże prawo, bo kiedy szatan czyni z Boga kłamcę, to automatycznie także zaczynamy odsuwać na bok Boże prawo. I podobnie było z Ewą. Wiecie, ona kiedy usłyszała, można powiedzieć, nową naukę z ust węża, to ona nie, sko- nie sko- ona nie skonfrontowała jej z Bożą opinią. Nie skonfrontowała, ponieważ ona już przestała ufać Bogu, ponieważ szatan uczynił wtedy z niego kłamcę.
A jeśli ktoś jest kłamcą, to nie chcesz go słuchać. Tak więc w Edenie Bóg wystawia człowieka na próbę lojalności. Bóg mówi: zaufaj mi. Zaufaj mi. A szatan mówi: nie ufaj mu. Umiesz liczyć, to liczy na siebie. Takiej taktyki użył wąż w ogrodzie. Uczynił z Boga kłamcę i pierwsi ludzie przytaknęli na to głową, spożywając owoc z drzewa poznania, czego Bóg im zabronił. Ludzie do dziś kwestionują Boże intencje względem, względem siebie, względem stworzenia. Wolą raczej działać na własną rękę, aniżeli poddać się Bożej woli. Nie ufają Bogu. Apostoł Paweł mówi, że nie przechodzą próby wiary, próby lojalności. Okoliczności zaczynają ich przytłaczać i zamiast udać się z problemem do Boga, starają się rozwiązać go na własną rękę. Jednak najczęściej dzieje się tak, że zostają przez życie poparzeni i odchodzą zrezygnowani. Dają się nie, nierzadko wciągnąć w gąszcz, w gąszcz fałszywych ideologii, a później nie są w stanie wyjść z labiryntu kłamstw. Cząstkowe poznanie, pamiętajmy o tym. Szatan używa go jako furtki do naszego umysłu. Chce, abyś postrzegał rzeczywistość tak, jak ci podyktuje, a nie tak, jak faktycznie się sprawy mają. I chociaż sam nie ma pełnego poznania, to jest ojcem kłamstwa, specjalistą w dziedzinie dezinformacji i poddawania pod wątpliwość Bożego autorytetu. Odrobina kwasu zakwasza cały zaczyn. Wystarczy, że zaszczepi do ludzkiego umysłu ziarno kłamstwa, a kiedy się rozrośnie, wyrośnie konkol, który przykryje całą prawdę o Bogu i sprawi, że światłość Ewangelii nie będzie już dla ciebie tak świecić jak dawniej. Nie będzie już miała dla ciebie takiej mocy, ponieważ Boże Słowo zostało przez niego zakwestionowane, a w to uwierzyłeś. Jezus powiedział do Piłata: ja się narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto z prawdy jest, słucha głosu mego. I tu pytanie do nas, kochani. Czy Jego słuchamy głosu? Tego, który daje żywot, czy tego, który zwodzi i manipuluje od tysiącleci? Są pewne zasady walki pomiędzy Królestwem Bożym a Królestwem Ciemności, których my nie rozumiemy. A Bóg nie objaśnia człowiekowi swojego osobistego planu. Zaprasza nas raczej do współpracy i do polegania na sobie, układając strategię dla naszego życia, po to, abyśmy odnosili zwycięstwo, jak i Chrystus odniósł. Jezus potrafi odnosić zwycięstwa nawet poprzez nasze słabości, o czym mówi Boże Słowo. Gdy Bóg milczy, to nie znaczy, że nas nie dostrzega. Jestem przekonany, że poza zasięgiem wzroku realizuje coś znacznie większego i wykonuje kolejne ruchy.
Bóg oczekuje, abyśmy pozostali Mu wierni i nie podupadali na duchu, gdyż powiedział, że nie porzuci nas ani nie, nie zostawi. Nawet jeżeli nie jaśnieje nam światłość. Dawid mówił, choćbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę. Miał zaufanie do Boga, wiedział, że pomimo tych trudnych chwil, przez jakie przechodzi, pomimo tego całego mroku, to może polegać na Bogu. Królestwo ciemności jest przebiegłe i będzie starało się wykrzywić cel naszej misji. Podstępnie zbić nas z właściwej drogi. I tak właśnie było w przypadku Jezusa, kiedy kusił go na pustyni. Tam użył nieco innej strategii niż w ogrodzie Eden, ponieważ wiedział, że nie zdoła uczynić z Boga kłamcy, jak to było w przypadku Edenu, dlatego, bo Jezus był Bogiem. Dlatego mówi, dlatego złożył mu inną ofertę. Czytamy o tym, to jest Ewangelia Mateusza cztery osiem. Znowu wziął go diabeł na bardzo wysoką górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz chwałę ich. Rzekł mu, to wszystko dam ci, jeśli upadniesz i złożysz mi pokłon. Widzicie, co zrobił? Powiedział, przyłącz się do mnie. Nie musisz cierpieć. Jest inna droga. Razem podbijemy świat. Razem. Tylko oddaj mi pokłon. Czy tobie też się czasami zdarza myśleć, że jest inna droga niż ta z Bogiem? Że istnieje inne rozwiązanie, aby uciec od cierpień, od trudności? Jakie propozycje składa ci ten, który zwodzi cały świat? Uważaj na jego podszepty. Wróg zrobi wszystko, co w jego mocy, aby zwieść także i wybranych. Czytamy o tym w Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery. List do Efezjan jeden cztery z kolei między innymi udziela nam tej odpowiedzi, kim są ci wybrani. Czytamy tam, w nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed obliczem Jego. To my, Jego Kościół, Jego oblubienica. My jesteśmy wybrańcami Pana. My jesteśmy Jego wybrańcami. Jesteś zbawiony? Ciesz się, ale Słowo Boże ostrzega, abyś pomimo tego pozostał czujny. Nie czuj się zbyt komfortowo. Jeszcze stąpasz po tej ziemi, a z tego, co mówi Pismo, to znajdujesz się na terytorium wroga, ponieważ to On jest Panem tego świata, tego czasu, aż nie przyjdzie powtórnie Jezus Chrystus. W Ewangelii Łukasza dwadzieścia dwa dwadzieścia siedem Jezus mówi do Piotra: Szymonie, Szymonie, oto szatan wyprosił sobie, żeby was przesiać jak pszenicę. Jezus nie kieruje tych słów do ateisty, do agnostyka, do osoby niewierzącej. On mówi do Piotra, on mówi do Kościoła, on mówi do mnie i do ciebie.
Uważaj. Niebezpieczeństwo jest realne. Apostoł Paweł był świadomy, dlatego tak często strofował chrześcijan, do których pisał listy, do Koryntian, do Galacjan. Nie przyjmujcie innej Ewangelii, nie przyjmujcie innego ducha. Uważajcie. Uważajcie. Nalegał, aby mocno trzymali się prawdy i Bożego Słowa, aby zaufali Bogu, pomimo prześladowań, pomimo wszelkich okoliczności, pomimo ucisku, przez jakie będą musieli przejść. Jeżeli Chrystus cierpiał i my wespół z Nim cierpimy, mawiał. W naszym życiu pojawią się liczne próby i doświadczenia, możecie być tego pewni. Każdy człowiek na tej ziemi przejdzie przez próby i doświadczenia. Słowo Boże mówi, że Bóg wytapia nas. Bóg chce, abyś był, abyś był czysty. Jak i On jest czysty, abyś był święty, abyś była święta, jak i On jest święty. Powiedział, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, Pan Bóg wasz. Dlatego nie możemy się dziwić, że cierpimy wespół z Chrystusem. Słowo Boże mówi, że jest to chluba cierpieć dla Pana. Nie wiem, przez jakie próby, przez jakie doświadczenia przechodzisz. Ty albo twoi bliscy, których kochasz. Być może zmagasz się z chorobą, nałogami. Może masz kłopoty finansowe, albo czujesz się samotny. Chciałbyś pomóc swojej mamie, tacie, siostrze czy bratu, być wsparciem dla osoby, którą kochasz, ale czujesz się, jakby ktoś uprowadził cię do obozu wroga, związał i wrzucił do ciemnego lochu. Może tak nieraz się czujesz, ograniczony, spętany, jak Ezechiel, który, który pomimo tego, że jakby był spętany z Bożego nakazu, siedział w tym mroku, to był znakiem dla tych ludzi. Być może ty masz być takim znakiem, pomimo swoich słabości, pomimo tego, że jesteś ograniczony. Bóg, Bóg używa cię. Być może nawet o tym nie wiesz. Bóg poza zasięgiem wzroku, twojego wzroku coś szykuje, coś wspaniałego. Może czujesz się ograniczony, tak jak powiedziałem. Jednak zaufaj Bogu. Chciałbyś pomóc może w odnajdywaniu Boga, a tymczasem wiesz, że sam potrzebujesz wsparcia, pomocy w jakiejś sferze swojego życia. Być może jesteś już zniechęcony takim stanem rzeczy i nie czujesz już takiej satysfakcji z bycia chrześcijaninem, jaką odczuwałeś dawniej. Chcesz więcej niż teologii. Pragniesz dostrzec Boży ratunek w swoim życiu. Wołasz, Panie, przyjdź i odnów mnie. Zmień mnie. Zmień moje serce. Zabierz z mojego życia to, co, to czego nie chcę, to, to, co utrudnia mi chodzenie za Tobą. Panie, proszę, pomóż mi. Chciałem być Twoim bohaterem, chciałem być Twoim wojownikiem, a tymczasem czuję się, jakbyś posadził mnie na ławce rezerwowych. Czasem odczuwamy, jak gdyby zamiast Bożego Ducha wypełniała nas próżnia.
Nie mamy pewności. Kiedy czytam Biblię, widzę, że stanu takiej rezygnacji doświadczyło wielu mężów Bożych. Między innymi Job. Stracił on dorobek całego swojego życia w jednej chwili. Stracił ludzi, których kochał, na których mu zależało. Przeszedł taką emocjonalną huśtawkę, że doszedł do wniosku, że Bóg zaliczył go w poczet swoich wrogów. Ja nie wiem, czy on tak naprawdę myślał. Być może chciał sprowokować Boga do tego, aby udzielił mu odpowiedzi. Ale sam fakt. Jednak mimo to, przez co przeszedł, dalej wierzył, że Bóg jest z nim. Zobaczcie. Czytamy o tym w Joba dziewięć jedenaście. Oto przechodzi koło mnie, a nie widzę go. Mija, a nie zauważam go, mówił. Job całą swoją nadzieję skupił wokół zmartwychwstania, wokół tego, że Bóg w końcu przyjdzie i wszystko odmieni. Zobaczcie, co pisze. Lecz ja wiem, że Odkupiciel mój żyje i że jako ostatni nad prochem stanie, że potem, chociaż moja skóra jest tak poszarpana, uwolniony od swego ciała, będę oglądał Boga. Czy ty też, też czujesz się nieraz tak rozszarpany jak Job przez życie? Czujesz się sfrustrowany, sfrustrowana, zrezygnowany? Czy twoje kości wyschły w oczekiwaniu na Pana jak kości Joba? Czy język przylgnął do podniebienia, tak jak język Dawida, kiedy wołał na Pana? Kiedy rozglądał się, skąd nadejdzie pomoc. Jednak wiedział, że pomoc jego jest u Pana, który uczynił niebo i ziemię. Pan przyjdzie w swoim czasie i nawodni cię jak zeschłą ziemię, ponieważ obiecał, to nie są moje słowa. Owszem, zwleka, ale gdy nadejdzie ten dzień, gdy powróci, nie będziesz w stanie przestać go wielbić. Job tęsknił za Jezusem, całą swoją nadzieję czerpał z Bożych obietnic, a jego główną nadzieją była to, że ujrzy oblicze Pana przy zmartwychwstaniu. Jednak ujrzał moc Pana szybciej niż się spodziewał. I tak często też jest z nami. Job miał wiele pytań, miał wiele wątpliwości. Jednak gdy przychodzi Bóg i objawia mu swoją moc, wszystko przestaje mieć znaczenie. Kończą się pytania, wątpliwości i troski. Nie bądź zrezygnowany. Tak jak mówiłem, może jesteś teraz w ciemności. Może ciężko ci. Jednak miej nadzieję w Panu. W Księdze Izajasza, pięćdziesiąty, pięćdziesiąty rozdział, dziesiąty werset. Czytamy takie słowa.
Kto wśród was boi się Pana, niech słucha głosu Jego. Kto chodzi w ciemności i nie jaśnieje mu promień światła, ten niech zaufa imieniu Pana i niech polega na swoim Bogu. Nie jaśnieje ci promień światła? Chodzisz w ciemności? Jest ci ciężko? Słowo Boże mówi, że Bóg cię nie opuścił. Zaufaj Panu z całego swojego serca. On przyjdzie. Izajasz prorokuje o powtórnym przyjściu Jezusa. Wszechmocny Pan zniszczy śmierć na wieki i zedrze łzę z każdego oblicza i usunie hańbę swojego ludu na całej ziemi, gdyż Pan powiedział. I będą mówić w owym dniu, oto nasz Bóg, któremu zaufaliśmy, że nas wybawi. To Pan, któremu zaufaliśmy. Weselmy i radujmy się z Jego zbawienia. W innym miejscu czytamy, oto ja stworzę nowe niebo i nową ziemię. I nie będzie się wspominało rzeczy dawnych i nie przyjdą one na myśl nikomu. Kiedyś Bóg usunie nasze wątpliwości. Tak jak usunął wątpliwości Joba, kiedy Pan przyszedł i objawił mu swoją moc, dla Joba wszystko przestało mieć znaczenie. Zniknęły, zniknęły pytania, wątpliwości, troski. Powiedział, oto ja nędzny, kajam się w popiele. Cóż ci odpowiem? Bóg jest naszym Stwórcą, a strategia Jego walki jest doskonała. Pamiętajmy, że Bóg zwycięża nawet poprzez nasze słabości. Jeśli trwamy w Nim, On będzie trwał w nas, niezależnie od tego, jak się czujemy. Jezus mówi, błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Pan zna nasz cały trud, smutek. Psalmista pisze, że dla Boga nas, nasze łzy są tak cenne, że przechowuje je w swoim bukłaku. W psalmie sto dwadzieścia sześć pięć Bóg zachęca swój lud, aby nie ustawał w pracy. Mówi tam, ci, którzy siali ze łzami, niech zbierają z radością. Kto wychodzi z płaczem, niosąc ziarno siewne, będzie wracał z radością, niosąc snopy swoje. Bóg mówi, że twój trud nie jest daremny i że zostanie wynagrodzony w swoim czasie. Pamiętacie psalm pierwszy, co mówi? Żeby trwać w Bogu, że On jest naszym źródłem, że w cierpliwości będziemy wydawać owoc. Paweł powiedział, że w stosownym czasie żąć będziemy bez znużenia. Być może teraz jeszcze nie widzisz owocu swojej pracy, nie widzisz owocu swojej służby. Będziesz widział ten owoc. Jak mówi Paweł, będziesz żął bez znużenia.
Kiedy Jezus przyszedł do apostołów i rozmawiał z nimi, to powiedział, że wy się nie trudziliście, inni się trudzili, a wy zbieracie owoc ich pracy. Mówił o prorokach, o tych wszystkich, o tych wszystkich, którzy przechodzili też różne liczne próby prześladowania. Oni siali, ale oni zostali wzgardzeni przez ludzi. Byli przez nich wyśmiewani, byli nawet przez nich kamienowani. I Jezus mówi, że oni będą, że oni będą mieli po prostu tą, ten owoc z ich pracy. Ten owoc. Bo wtedy rozkrzewiała się ewangelia, Słowo Boże się wypełniało. Nasz trud nie jest daremny. Doświadczenia, jakie spotykają nas, wszystkich ludzi na całej ziemi, są niczym. W porównaniu z tym, co ma nadejść, są stosunkowo małą ceną. W porównaniu do wieczności, chwały, w jaką zostaniemy przyobleczeni, podobnie jak to miało miejsce przed upadkiem pierwszych ludzi. Dlatego pocieszajmy się wzajemnie tym słowem, nie, nie zapominajmy, bracia i siostry, że walczymy nie dla byle kogo, ale dla Pana Panów i Króla Królów. Dziękuję za to słowo.
Drodzy, myślę, że jesteśmy zachęceni tym słowem. Powstańmy, miejmy czas na modlitwę.